Modlitwa rekolekcyjna przed kazaniem. Panie i Boże mój, jedyne dobro i szczęście moje. Wierzę, że tutaj w tym samym miejscu, gdzie się obecnie znajduję, jesteś prawdziwie obecny. Jesteś z nami w Najświętszym Sakramencie. Wspaniały jest Twój majestat, Panie, ale jaki on będzie dla mnie w godzinę śmierci i na sądzie. W tej chwili patrzę duchem na Ciebie, Boże, upadam na kolana przed Twym majestatem, Panie. Ja jestem prochem i nicością wobec Ciebie. A przecież ośmieliłem się nieraz w moim życiu targnąć na majestat Twój. Rękę niewdzięcznego dziecka podniosłem przeciw najukochańszemu Ojcu. Za wszystkie łaski i dary Twoje ja Ci, Boże mój, grzechami, oziębłością, marnotrawstwem zapłaciłem. Ojcze mój, zgrzeszyłem, zawiniłem, tylekroć wykroczyłem. Ale przecież o miłosierdzie, Boże mój Jezus, Zbawicielu, błagam. W tej chwili żałuję za wszystkie grzechy całego życia mojego. A teraz, dobry Panie, wejrzyj na mnie i przemów do mnie. Mów, Panie, słucha dziecko Twoje. Bądźcie świętymi, jak ja jestem święty. Słowa z Księgi Kapłańskiej, dziewiętnasty rozdział. Bracie i siostro, powołaniem nas wszystkich, wspólnym powołaniem chrześcijan jest dążenie do świętości. Dlatego te słowa bądźcie świętymi. Ludziom dzisiaj bardzo trudno jest mówić o świętości. Jakże często wielu wypowiedziało, proszę Ojca, zostawmy może świętość tym z piedestałów ołtarzy, ale my, tacy codzienni, zakurzeni grzechem codzienności, chodzący po tej ziemi, słyszący wszystko, co wokół nas się dzieje, cóż nam mówić o świętości? Ale to właśnie do nas, do mnie i do Ciebie. Bóg mówi, bądź święty. Świętość nasza dokonuje się na tej ziemi. To, co w niebie, obrazowo mówiąc aureola, to już kropka nad i.
Świętość to nasza codzienność. To miłość bliźniego nade wszystko, a tym samym Boga. Pewna francuska pisarka powie: świętość to ja, Bóg w tobie, człowiecze. A sięgając do Księgi Kapłańskiej, świętość objawia się w tym, że człowiek zachowuje przykazania. Wczoraj dekalog przypomniał nam Kościół w Słowie Bożym. Nade wszystko przykazania miłości. Nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata. Będziesz upominał bliźniego, aby go odwieść od złego. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów tego, tego ludu, ale będziesz kochał bliźniego jak siebie samego. Podobno w tych dwóch przykazaniach miłości Boga i bliźniego zawiera się cały dekalog. Jezus powie: nowe przykazanie daję wam, byście się wzajemnie miłowali. To novum u Chrystusa to będzie tak, jak ja was umiłowałem. A wiemy, jak Jezus nas umiłował. Tym przykazaniem miłości Boga i bliźniego na drodze naszej codzienności, w drodze do świętości bywa różnie. Sami wiemy jak, dlatego i to przemyślmy w czasie rekolekcji świętych. Może komuś trudno przebaczyć. Chrześcijańskie przebaczenie tak ważne, a trudno, trudne, bo nie wolno pytać, kto winny, ja przebaczę. By ten temat, moje powołanie do świętości nas nie przeraził, pozwólcie, kochani, że tak bardzo prosto rozpocznę to rozmyślanie takim sielankowym wprost opowiadaniem. W pewnej parafii jest odpust. Wiemy, jak to bywa na odpustach. Są ludzie, którzy przychodzą się modlić. Są tacy, którzy przyjdą od tak koło kościoła czy pod kościół. Wiele straganów, kupczący, sprzedający. O tak jak wczoraj w Ewangelii. Wśród tych wielu ludzi są też kapłani przychodzący na główną uroczystość.
Ale jest też pewien, tak prostym wiejskim językiem mówiąc, uczony, który idąc tak do świątyni, zwraca uwagę na żebraków, którzy przed świątynią się znajdują. Niezbyt przychylnym wzrokiem ich ogarnia, ale gdy jednak mija ostatniego, siedzącego tuż przy drzwiach świątyni, wyjmuje pieniążek z kieszeni, chce mu wrzucić do kapelusza. A żebrak o dziwo zasłania swój kapelusz. On na to, jak to? Żebrak nie chce jałmużny, a ten żebrak ze spokojem mówi, nie jestem żebrakiem. A kim jesteś? Jestem królem. Królem, powiadasz. To gdzie to twoje królestwo? Moje królestwo to moja nieśmiertelna dusza, odpowiada żebrak ze spokojem. Dobrze, że ten wielki człowiek już nic nie powiedział. Moje królestwo to moja nieśmiertelna dusza. Bracie i siostro, ja i ty tak musimy żyć, iść ścieżkami ziemskiego życia z tą świadomością, że to, co w nas najważniejsze, to, co nie umiera, to moja dusza nieśmiertelna i trzeba o nią zabiegać tak, jak o królestwo. To coś bardzo istotnego. Ciało, z prochu powstałeś, proch się obrócisz. Ale to, co w nas nieśmiertelne, wróci do Boga. I to nasze zabieganie o świętość codzienności poprzez wiarę świętą, wypełnienie przykazań, zasłuchanie w Ewangelii, miłość bliźnich, a tym samym Boga. Powiemy czasem, to takie małe, zwykłe, codzienne sprawy, ale to jest też wielkość nasza. Z tego składa się życie. Wierność tym małym, codziennym sprawom to nasza świętość, bo wtedy i w wielkich sprawach, rzeczach będziemy wierni Bogu. Moje królestwo to moja dusza nieśmiertelna.
Wszystkim ludziom dał Bóg bardzo wielki dar. Bóg, którego po trzykroć karty Pisma Świętego nazywają świętym, który mówi nam: bądźcie świętymi, dał nam oprócz rozumu, to ten pierwszy ważny dar, z którego zawsze trzeba korzystać. Jeszcze jeden ważny dar, wolną wolę. Z tym drugim darem mamy problemy. Człowiek czasem, im starszy, tym mu trudniej dobrze z tej wolnej woli korzystać. Wolna i nieprzymuszona wola. Czasem ludzie pytają, a po co człowiekowi ta wolna wola? Przecież Pan Bóg dobrze wiedział, że człowiek, mając wolną wolę, nie wytrzyma takiej czy innej próby, a myślimy zawsze o raju, że z niej źle skorzysta. Ten Bóg wszystko wiedzący i wszechmogący przecież mógł to uczynić inaczej. Gdzieś kiedyś coś takiego wyczytałem. Mógł zabrać nam w pewnym momencie wolną wolę. Tak czytając tej wypowiedzi w jakiejś tam książce, już nie pamiętam, szarej, pożółkłej, gdzie gdzieś była na strychu klasztornym, czytam. O chociażby udzielając w kościele sakramentów. I takie tam było rozmyślanie jakoby. Chrzest, stajemy się dziećmi Bożymi, grzech pierworodny przekreślony, zmazany. Gdyby wtedy Bóg odebrał temu człowiekowi, dziecku czy dorosłemu, kto chrzest przyjmuje, wolną wolę, taki by człowiek pozostał święty. Albo dalej idąc, pierwsza komunia święta. Gdyby Bóg odebrał wolną wolę, takie by pozostały święte dzieci. Idąc dalej, sakrament dojrzałości chrześcijańskiej, bierzmowanie, z którym dzisiaj tyle kłopotu mają duszpasterze, przygotowując młodzież. Często świadomi jesteśmy, że to takie ostatnie już przygotowanie, z tym pójdzie w życie, więcej nie zrobi. Już trzeba tak wiele sprawdzać. Gdyby ten człowiek, otrzymując dary Ducha Świętego, gdyby Bóg zabrał wolę, wolną wolę, taka by była młodzież, powiemy, święta.
A małżonkowie, młodzi ludzie klękają przed ołtarzem, w obliczu Boga i w Kościele, ślubują sobie tak wielkie sprawy, miłość, wierność, małżeńską uczciwość i to, że z sobą na dobre i na złe do końca, do grobowej deski. Ksiądz postawi pytanie, czy chcecie przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym obdarzy Bóg? O, jakie ważne pytanie. Niektórzy zadrżą. A potem bywa w życiu różnie. Gdyby im wtedy odebrał Bóg wolną wolę, tacy by pozostali. Święci małżonkowie, rodzice, rodziny. Albo młody człowiek, chłopiec, dziewczyna wybiera powołanie kapłańskie, zakonne spośród nas, słabych rodzin wzięty, do nas przeznaczony. Przychodzą czas formacji, śluby wieczne, diakonat i przychodzi kapłaństwo. Dla tych, co do kapłaństwa zmierzają. Gdyby Bóg wtedy odebrał wolną wolę, pozostaliby święci. Święci kapłani, zakonnicy, siostry zakonne. Ale ten, kto to tak pisał, mówi, może i tak, ale wtedy nie bylibyśmy wolni. A tu Bóg nie chce z nas mieć niewolników. Bóg chce mieć wolne dzieci swoje. Chce, aby człowiek wolności dziecka Bożego mówił, że Boga kocha, za tym Bogiem się odpowiedział i tak szedł przez życie, walcząc z grzechem, ze złem, by jak najwięcej dobra zgromadzić w sobie, by miłować Boga tym samym, by miłować Boga i bliźniego. Jakże to trudne czasem w życiu. A to ma być wolności, wolności dziecka Bożego. Jeżeli ktoś, to Bóg najbardziej w człowieku, w tobie i mnie, tę wolną wolę szanuje. Bóg nie zabiera ci nigdy wolności, ale chce, byś z wolnej swej woli dobrze skorzystał. Bo wolność woli to wcale nie swawola. Trzeba dobrze korzystać. I tu też trzeba mocno z Bogiem współpracować.
Bóg szanuje naszą wolę. Jak wczoraj wspomniałem młodzieży, tak i wam powiem. Pan Jezus z nami, szanując naszą wolę, postępuje rzeczywiście tak, jak bywa ukazywane na wielu obrazach obrazkach. Staje u zamkniętych drzwi i stuka. Stawmy sobie przed oczy taki obraz Pana Jezusa. Nie otwiera tych drzwi, bo i nie mają zewnętrznej klamki. Delikatnie stuka i czeka, aż to drzwi mu ktoś otworzy. Bo chodzi tu o szczególne drzwi, o drzwi naszego serca, które często bywają dla Boga zamknięte, zatrzaśnięte. Ale gdy człowiek otworzy, Jezus wejdzie, zagości. Nigdy tej gościny nie będzie żałował. Gdy tak chodziłem po kolędzie, w Gliwicach i nie tylko, to czasem też się zdarzało, że były drzwi zamknięte. Nie kazałem się ministrantom aż tak bardzo dobijać. Często słyszałem, że za drzwiami ludzie różne rzeczy szepcą, a ja wtedy głośno na klatce schodowej mówiłem tak. Księdza nie musisz puścić, ale śmierć przyjdzie mimo drzwi zamkniętych i ją wpuścisz. Może i w tym roku. Miałem takich przypadków chyba trzy, właśnie w Gliwicach, gdzie przychodzi kobiecina i mówi tak: proszę ojca, za szybko mąż umarł. Do kościoła nie chodził, ale chciałem pogrzeb. Może nie uroczysty, ale tak, żeby ksiądz był. Ale wie ojciec co? Myśmy słyszeli dwa razy w roku to, co ojciec powiedział na klatce w czasie kolędy. Księdza nie musisz puścić. Patrzę w kartotekę, nie ma kolędy. Na siłę ksiądz nie wchodzi. Tyle mamy rodzin, które czekają. Ale przecież mamy prawo do wszystkich wejść. To znowu, patrz, Kościół, ksiądz szanuje twoją wolę. Będzie przypominał, będzie upominał, bo powinien. Ale przecież nic na siłę.
Pan Jezus nade wszystko naszą wolną wolę szanuje. Trzeba z niej dobrze korzystać. Tak idąc przez życie, zdobywamy naszą świętość. Patrz, w życiu naszym tyle rekolekcji świętych. Ty wiesz, ile w życiu już przebyłeś rekolekcji świętych. Codzienna twoja modlitwa, służba bliźnim, powiesz małe sprawy. Ale to wszystko składa się na nasze być świętym. Co nie tak, Boże, bądź miłościw, jakoby zawsze zaczynamy od nowa. Proboszcz, duszpasterze nasi tak bardzo nam zawsze przypominają i modlą się o to, by ludzie uczestniczyli w rekolekcjach świętych, by znaleźli, znaleźli czas na te święte dni, a bywa też różnie. Jakże wielu ludzi powie, a mam jeszcze czas, zdrowy jestem, wszystko mam. Jakby chcieli Panu Bogu powiedzieć, posłuchamy Cię innym razem. Oby tego innego razu doczekali. W Raciborzu kiedyś, blisko czeskiej granicy, mamy ze współbratem misje święte. Tak kolejny dzień upływa, jest już środa, dzień eschatologiczny. Pewna babinka przychodziła zawsze rano, tak z rowerem, bo był to już adwent, było ślisko. Tak trzymając się rowera, przychodziła do kościoła. Ja jej mówię tak, a czemu ten rower bez łańcucha, jak pani pojedzie? A ona się śmieje i mówi tak, ojcze, wiecie co? Ja tak nigdy na rowerze nie jeździła. To tak teraz na stare lata wele koła muszę chodzić i dlatego jestem w kościele. Przystąpiła do spowiedzi i mówi mi tak, misje tak pięknie przebywają, uciekają dni jeden po drugim, ale dajcie mi, ojcze, obrazek misyjny. A ja mówię na koniec misji, przy poświęceniu pod krzyżem. A ona wtedy tak patrzy na mnie, babcia już prawie dziewięćdziesiąt lat, i mówi tak, po śląsku, ojcze, a jakby tak umarła dzisiaj, to pokorze Panu Boczkowi obrazek, niech widzi, że ona misja była. Uśmiechnąłem się, wyciągłem obrazek z brewiarza i dałem.
Rano o piątej godzinie wnuczek przybiega na plebanię i mówi: pro, księże proboszczu, do babci, bo umiera. Proboszcz mówi do mnie, ja mówię, wczoraj była u spowiedzi. Nie płacz, synku, babcia już w niebie, mówi proboszcz. W sobotę żeśmy pochowali babcię. Jak poszliśmy po ciało do domu, a zobaczyłem w ręku ten misyjny obrazek, to tak mi się jakoś miękko zrobiło. Wiara prostych ludzi jest czasem taka wielka, jest dla nas taką lekcją. Trzeba czasem tych prostych ludzi słuchać, zajrzeć w ich prostą filozofię życia, ale wiele się nauczymy. Tak przemierzając naszą ojczyznę z rekolekcjami, z misjami, często staję pod misyjnym krzyżem przy naszych kościołach. Tyle tych krzyży dało, dane było nam poświęcić. Przyznam się, kochani, że zawsze czytam, co na tym krzyżu parafianie napisali. I zauważam, że często na starych, misyjnych, zmurszałych już krzyżach wryte są trzy słowa jako hasło misji świętej. Ratuj duszę swoją. Trzy proste słowa, ale jak wiele jest w nich treści. Ja tak odczytuję to, te słowa. Prawdą jest, że Pan Jezus bez nas, bez mego tak, dwa tysiące już przeszło lat temu oddał życie za nas na krzyżu. Ale skoro pozwolił nam żyć na tej ziemi, to bez mego tak, bez mojej zgody, bez miłości Boga i bliźniego dobrze pojętej, nikogo na siłę do nieba nie wciągnie, bo dał nam przecież tę wolną i nieprzymuszoną wolę. Nikogo na siłę do nieba nie wciągnie. Zapamiętajmy sobie słowa Jezusa. Kto przyzna się do mnie przed Bogiem, przed Ojcem, przed światem, do tego przyzna się, przyznam się i ja. Kto przyzna się do mnie przed Ojcem moim w niebie, do tego przyznam się i ja.
To moje przyznanie się do Boga w codzienności życia. To ta szara codzienność, zdobywanie świętości, wypełnienie mojego ziemskiego powołania, rekolekcje święte, niedzielna msza święta, nabożeństwo, wszystko, w czym uczestniczymy. Małe sprawy, ale tak ważne w oczach Boga. Tu realizuje się nasza świętość. Tu dojrzewamy, dorastamy do świętości. Bracie i siostro, od początku po grób człowiekowi towarzyszy krzyż. Na jego drodze do świętości. Śpiewamy w krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, ale i w krzyżu miłości nauka. Jakże trzeba tej miłości, by stawać się świętym, jak Bóg. Bo Bóg jest święty. Ja jestem święty, mówi Bóg. Niech każdy krzyż, który stanie na Twej drodze, na drodze Twojego życia, ten w domu, ten przed naszym czy na naszym kościele, ten tu w prezbiterium, ten krzyż, który Ty stanowisz, bo patrz, stajesz mocno na nogach, rozłożysz ręce, to krzyż przypominasz. I ten, który stanie kiedyś nad Twoim grobem, mówiąc, że tu spoczywa chrześcijanin, ktoś, kto życiem szedł za Chrystusem. I każdy krzyż przypomni Ci te trzy tylko słowa. Ratuj duszę swoją. Dusza Twoja jest Twoim królestwem. Dziś trzeba nam bronić krzyża. I w domu, i w szkole, i wszędzie. Obrona krzyża to też przyznanie się do Boga przed ludźmi, przed światem tak bardzo. Trzeba nam krzyż może nie manifestować, ale wiedzieć, że jest on dla nas takim wyjątkowym drogowskazem do nieba. Jak jedzie się pociągiem, autobusem, patrz na kierowcę. Jak mało dziś ludzi siadając za kółko przeżegna się. Ja czasem mówię, gdyby się przeżegnali przynajmniej, to innym nie wytykaliby, że źle jadą, czy kółek na czole nie pokazywali. Lecisz samolotem. Jak mało ludzi się przeżegna.
Znak krzyża. Niech to będzie wielka Twoja modlitwa. Taka prosta, ale taka ważna. Kto przyzna się do mnie przed ludźmi, przed światem, do tego przyznam się i ja, mówi Pan Jezus. Rozum i wolna wola. To dwa dary, które daje nam Bóg na drodze do zdobywania świętości. Chciejmy z tego skorzystać. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, mówi Bóg. Amen.